Jak rozmawialiśmy gdzieś kiedyś ze znajomymi zawodnikami, to każdy gdzieś tam katował najpierw rower, później jakiś pierwszy lepszy motor, komarek, WS-ki i różne inne. Ledwo dosięgałem. Pamiętam, że się zapierałem od jakiegoś garażu, tylko odsuwałem nogą i ruszałem, bo nie dosięgałem w ogóle, żeby z ziemi dosięgnąć. Pamiętam, że były zawody, my jeździliśmy na Unię Leszno. Ja pochodzę z tamtego regionu. Jeździliśmy od małego, ojciec zabierał mnie na mecze Unii Leszno i przed jednym z meczów były pokazy szkółki z Minitoru Pawłowice. I takie malutkie szkraby, tam dziesięcioletnie plus minus i 12, i w różnym wieku tak naprawdę, ale i młodsze chyba niż 10 lat, jeździły na tych motorkach i całkiem nieźle im szło. I powiedzieli przez mikrofony, przez głośniki, że jest nabór do szkółki, że można się zapisywać i już tam od 10 roku życia, czy od jakiegoś. No i ja po prostu jak to usłyszałem, no to już nie dałem żyć tacie i jeździć, ciągałem go tam przez chyba tydzień czy dwa za nogawkę, żebyśmy poszli się zapisać. Zapisaliśmy się, pojechałem na pierwszy trening i tak to się zaczęło. Miałem wtedy chyba 10 lat. Pierwszy mój klub to była Sparta Wrocław. No, zdałem w wieku 16 lat, ale chyba już od 14 roku życia jakby przynależałem do tego klubu. Cały ten okres od 10 roku do 14 to były ciągłe treningi, podnoszenie umiejętności i głównie tutaj na barkach rodziców spoczywało szkolenie. Pamiętam mój pierwszy trener Mariusz Okoniewski, świetnie wspominam, bo właśnie mimo wszystko ten pierwszy trener jest bardzo ważny. Te podstawy i te nawyki dobrze złapać, to później jakby już jest tylko takie doszkalanie i podnoszenie tych umiejętności, ale jeśli złe nawyki na dzień dobry złapiesz, złą pozycję na motocyklu, to później jest trudno to wygonić. To był mój pierwszy trener, pamiętam bardzo dobre właśnie te pierwsze szlify, a później to już leciało. No.
W Rawiczu szczepiłem się na prostej przeciwległej startowej z Mariuszem Szmandą. Pojechaliśmy prosto w dechy, jeszcze wtedy dechy, dmuchanych nie było band. Złamałem sobie kręgosłup, wtedy drugi chyba lędźwiowy, tak, kompresyjnie złamany. Całą zimę chodziłem w takim gipsie wyprostowanym aż tutaj dotąd i także świetnie zacząłem <laughs> karierę zawodniczą. Osiągnięć wielkich nie mam. Ja nie mogę się pochwalić jakimiś tam medalami Mistrzostw Świata, czy juniorów, czy seniorów. No, w Grand Prix też nie jeździłem, w Mistrzostwach Polski parę razy, ale też nie byłem mistrzem Polski, ani wicemistrzem nawet, więc jakichś takich spektakularnych wyników nie mam na swoim koncie. Piąte miejsce w Mistrzostwach Świata Juniorów we Wrocławiu, wtedy co Miśkowiak zrobił tytuł. Byłem dobrym ligowcem swego czasu. Do momentu kontuzji, można powiedzieć, byłem bardzo dobry. Cały czas się rozwijałem. Te moje lata, pierwsze lata po licencji, to takie gdzieś tam te młodzieżówki, to pamiętam w Rybniku świetny zespół na MDMP, tutaj były mega nazwiska i zawsze tutaj jeździliśmy w chyba liga jeszcze to była jakaś zachodnia czy śląska, jakaś taka, takie grupy były.
Południowa chyba.
Południowa, o może tak nawet się nazywała, tak, takie grupy, oprócz tego było to MDMP, to my się tu spotykaliśmy ze dwa razy w tygodniu, no i młócka była konkretna, tak. A 2011 to był taki mój chyba najlepszy sezon w karierze. Pod okiem Piotra Barona naprawdę dobry rok dla mnie. No, skończony niestety kontuzją, potwornie połamałem sobie lewą nogę. Też tam uszkodzenie płuca, odma i tam jakieś różne taki no, konkretny wypadek. Później miałem duże problemy z tą nogą, nie było zgięcia, wzrost szybko jakby się tutaj zrobił, ale ta noga była tak mocno połamana w stawie, że ten staw już nie pracował, do dzisiaj w sumie nie pracuje tak jak należy. To mocno wyhamowało moją karierę, bo no do dzisiaj nie mam pełnego zakresu ruchu. No i tak to było. No te następne lata nie były takie mega, aczkolwiek no dalej starałem się utrzymać też ambicjonalnie poziom ekstraligowy. Też poziom, trzeba powiedzieć, poziom ligi też mocno, mocno poszedł w górę w tych latach ostatnich, więc też jakby miałem coraz większe problemy z rywalizacją. Postanowiłem zejść znowu stopień niżej, podpisałem kontrakt w Orle Łódź na 2017. No i przydarzył mi się wypadek z tą moją aortą i musiałem zakończyć karierę.
To prezes do mnie jakby zadzwonił i z propozycją, czy nie podjąłbym się takiego wyzwania. Co sobie pomyślałem? Mówię, no co się stało, że prezes Mrozek do mnie dzwoni, no bo no, znamy się ładnych parę lat, ale nie utrzymujemy takiego kontaktu bliskiego na co dzień, nie dzwonimy do siebie przynajmniej, więc tu taki telefon po latach, można powiedzieć, to, no to jest jakiś temat, a prezes wali prosto z mostu, no co byś powiedział, żebyś przyszedł do mnie na trenera, no. No to tak mówię, no okej, ale jak? Tu już teraz przecież wy macie trenera. No mamy, no ale chyba nie będziemy mieć. No i tak to się zaczęło gdzieś tam ten. Mówię, no to dajmy sobie dzień czy dwa na jakieś zastanowienie, trzeba by się spotkać i no i tak powoli, powoli doszliśmy do porozumienia i wiedziałem jedno, że Rybnik jest w Ekstralidze, że awansował. Wiedziałem, jakim dysponował składem w pierwszej lidze, bo to też jakby jest ważne, na ile ten skład trzeba by ewentualnie przebudować. A następne jakby tematy to prezes jakby tutaj mówi, że to wszystko jest pod kontrolą, ty się składem nie martw, tak, nastaw się po prostu na pracę, tak, nieważne z kim, no i ja to tak też przyjąłem. No bo koniec końców, czy to będzie taka drużyna, czy taka, trzeba z nią pracować i no, każdy trener by chciał sobie tak z listy życzeń wypisać najlepszych i wypisywać tylko program, tak? No ale nie o to chodzi. Funkcja się pozmieniała trochę, bo pozmieniały się wymagania sprzętu. Myślę, że one jakby tutaj najwięcej nam dyktują, bo ten sprzęt jest mimo wszystko na dzień dzisiejszy no, chyba najważniejszy, jeśli chodzi o rywalizację w żużlu. Ten sprzęt, to przygotowanie tego sprzętu do meczu, tu myślę jest największa rola. Dopasowanie tego sprzętu na meczu. Więc jakby no też powtarzalność tego toru, żeby on był taki jak na treningu, czy taki jak na meczu wcześniej, pomimo jakby zmieniających się warunków atmosferycznych, bo to jest dla zawodnika, ja będąc zawodnikiem myślę, tak, w tą stronę, że to jest dla zawodników ważne, żeby oni znali ten tor, wiedzieli, w którą stronę się zmienia, jak te warunki, jak one się zmieniają i wtedy wiemy, jak tym sprzętem dysponować, jak go ustawiać, jak nim reagować podczas meczu. Łatwiej, no bo o to chodzi, żebyśmy my jako gospodarz mieli ten atut i tą wiedzę, tak, w którą stronę to pójdzie, jak to będzie się zmieniać. To wtedy mówimy o handicapie własnego toru i myślę, że na tym to jest główna tutaj cecha dobrych trenerów, żeby te warunki drużynie zagwarantować.
Cofając się wcześniej, to ten trening, tak? No ta praca z tym zawodnikiem, który ewentualnie ma problemy z dopasowaniem, który gdzieś tam szuka tych ustawień, też, no, to musi też ten trener troszkę wiedzieć o tym sprzęcie, troszkę się znać, wiedzieć, czy ten motocykl kręci czasami na ucho, no są różne techniki, tak? Na ucho dotykamy opony, różne są knypy, które nam mówią, czy ten motocykl jest słaby, czy kręci. To tu jest cała praca. Każdy ma potencjał, chodzi, żeby go pokazali. Ja myślę, że w młodym wieku jest bardzo łatwo zawodnikom zrobić duży postęp i też łatwo jakby taką zachować stagnację albo nawet się cofnąć. Ci zawodnicy mają bardzo duże wahania formy, nawet z meczu na mecz często mają duże, duże dysproporcje, jeśli chodzi o zdobycze punktowe. Często to wynika jakby z tego braku objeżdżenia, braku doświadczenia, tak? Dzisiaj jestem na meczu, mam dobry motocykl, przypasowało mi przełożenie, ten tor się mocno nie zmienia, to przełożenie mi pasuje przez większość meczu i mogę skutecznie rywalizować, tak? Jeśli mam te umiejętności, żeby szybko jechać, tak? Żeby to zrobić. Zobaczymy, jak to będzie, ale my się skupiamy na tym, żeby jak najszybciej te umiejętności u nich były, a też jakby no, jakby w równej linii muszą iść te tematy sprzętowe i to dopasowanie motocykli. To jest mega ważne dzisiaj w żużlu i o to trzeba zadbać. Czy to dobrze, to będę wiedział później, tak? Na dzień dzisiejszy nie wiem, czy prezes wierzę w to, że prezes mocno pomaga w tym parkingu i jest tą wartością dodaną. Myślę, że dobrze, że prezes ma tą wiedzę, ma ten kontakt z zawodnikami, bo niewielu prezesów ma taki bezpośredni kontakt z zawodnikami, takie przyjacielskie, można powiedzieć, stosunki. I to jest, to myślę, że jest jak najbardziej na plus, a w niektórych klubach prezes jest bardziej odpowiedzialny za relacje ze sponsorami, czy z władzami miasta, czy Ekstraligi, czy jakiegoś, czy jeszcze innych delegacji, które się pojawiają na stadionie.
U nas prezes woli być z drużyną, woli żyć tym żużlem tutaj w parkingu u nas. Zobaczymy. To jeszcze też jest, że tak powiem, do ustalenia, jaką rolę będzie miał prezes w przyszłym sezonie, bo też jakby nie jest powiedziane, że prezes musi być z nami. Prezes lubi po prostu ten sport i lubi być blisko zawodników. Ja nie uważam, że my jesteśmy na straconej pozycji. No, mamy takie same szanse jak każda inna drużyna na Mistrzostwo Polski, no bo przecież o to startujemy i myślę, że tak samo. No, to wszystko zależy od formy zawodników, od dyspozycji sprzętu, jakim będziemy dysponować. To wszystko może się wydarzyć. No, tak samo inna drużyna może spaść, tak samo my możemy zostać mistrzem Polski. Na dzień dzisiejszy jesteśmy na równi z innymi. Z punktu widzenia zawodnika i trenera to jest bardzo ważny temat, bo wierzcie mi Państwo, że inaczej się jedzie, jeśli jest tam jakaś grupka jeszcze niezadowolonych kibiców, którzy tam wykrzykują, jeszcze zacierają ręce, jak im nie idzie, bo można głośniej pokrzyczeć, a inaczej jest, jak przychodzi pełen stadion, krzyczą na całe gardło, dopingują nas. Ta motywacja i ta chęć wygrywania na pewno jest dużo wyższa, na innym poziomie. Później te zaczepki kibiców, to interesowanie się tą drużyną, to wszystko sprawia, że my wiemy, że trzeba się starać, że jest dla kogo to wszystko robić i to naprawdę jest ważne. Ja wierzę w to, że jestem przekonany, że nasza drużyna będzie jechała bardzo dobrze. Potrzebujemy Was, żebyście z nami byli i widzimy się na stadionie.